No bo mi to od góry wlało.
Czyj to był kurna pomysł, żeby tu przyjechać?
Co na mnie pokazujesz?
Jest
Ty to jesteś taki.
Ale ty jesteś organizatorem.
Jestem organizatorem.
W ogóle.
I tak, bawimy się bardzo dobrze. Bardzo dobrze, teraz właśnie nagrywamy scenkę, że tam im się coś nie podoba. Jest super.
Co to za... Tej rzeki nie było przed chwilą. Co to jest w ogóle? Nie no, burza.
Dobra, czekaj.
Cześć.
Muszę zobaczyć, co ja miałem za ten.
Cześć.
Czołem.
Co ja miałem?
Nie robiłem listy, ale...
Cześć.
Ja tam ci w sumie to nic nie wysłałem, więc pewnie wybrałeś takie losowe.
Meksykańskie.
Szymon.
No na pewno, chyba to co mi, albo coś podobnego.
No.
Cześć.
Mogę pokazać swoją dietę.
Co da się to zjemy.
Meksykańskie jedno.
Czekaj. Ja nie pamiętam, co ja brałem.
Drugie. To chyba nie jest moje. To jest jakieś takie prestiżowe bardziej.
Dobra, na pewno brałem kurczak w 5 smakach, to na pewno.
Chili. O, chili.
Meksykańska też na pewno brałem.
Cześć.
Cześć, kochani.
I chyba brałem dwa kurczaki. Jakoś tak.
Jest dużo tego.
No wegetarian, to dla ciebie. No nie wiem, no.
Godzina numer 1. Dzień pierwszy.
Ajza.
Pakujemy rzeczy.
Napisałaś mi, wybierz cokolwiek.
Tak. Cały świętuch na jajecznicy.
Wybrałem ci cokolwiek wege, co było dostępne, bo dosłownie nic nie było dostępne.
Do zobaczenia.
Nie spałem z kolegą,
O, spójrzcie.
A jeszcze jest żarcie mi się
Jeżeli skończą wam się już wszystkie pokrowce, to wtedy w Ikei możecie kupić sobie taki zestaw małego szwedzkiego drwala. Wtedy taki lumberjack sobie może zaopatrzyć się w taki
Musisz rozpiąć ręce. Ty, ale to nie jest głupie.
workoplecak.
Będziesz markowy.
Ale nie, słuchaj, to nie jest głupie, bo to jeszcze wygląda po prostu jakby teraz
To jest głupie. Approve.
Ej, dobra, to jest mocne akurat,
jest mega mocno.
Mega dobre, nie?
szczerze.
Ja wam pokażę, jaki to jest dobry fit.
To wygląda jak coś, co bym jakiegoś streetwearowiec bym sobie założył, no.
Tak.
Ale w sumie...
A myślałam, że złapiesz to jako torebkę.
Teraz
Też, no jak torba taka po prostu.
Na ramię.
Ale działać to działa w
Ej, ale jest
Franek.
sumie.
ale tak, to wygląda dobrze.
mocne. Jest mocne, poważnie jest mocne.
Wygląda dobrze.
Franek, po tobie czegoś tak mądrego się nie spodziewałem nigdy.
Ale może myślałam,
Także to jest taki forest wear.
Forestwear to jest nowa.
A pokaż wszystkie funkcje.
Walicie też Forestwear.
No to tak. Przede wszystkim bardzo fajną funkcją tegoż urządzenia jest to, że można sobie włożyć tu ręce i mieć wywalone na wszystko.
Tak. O, dokładnie.
W ten sposób można się flexować takim fajnym tym, nie? No właśnie.
I jeszcze obróć się. Obróć się.
No i można tutaj sobie trzymać ręce, o.
Obróć się. Tutaj jeszcze można coś przytroczyć.
Można przytroczyć. To jest druga funkcja.
O.
No i flex to przede wszystkim. Także.
Ej, nagrajmy taką reklamę.
Co? Jeszcze raz?
Jak się czujesz po półmaratonie?
Po półmaratonie?
Po maratonie? Co daj?
To było półtora półmaratonu.
Mogę się nagrać, jak opowiadam.
Historia jest taka.
Ale ty jakoś mega dużo przebiegłeś.
Właśnie, i to było dziwne. Zapisałem się na półmaraton. No uznałem, że tak jakby lubię biegać, robię to czasem, trzeba się sprawdzić. No to super, debiutancko. No to myślę sobie, no to pobiegnę w terenie, nie będę tam sobie niszczył stawów na asfalcie.
Koleżanka coś wie o terenach.
No poza tym Kampinos, no to ja znam Kampinos, całe życie tam przecież biegałem po lesie, grałem w dwa proporcje, nic się nie może stać. Więc co? Biegnę, już tam pomijając to, kogo spotkałem, bo to w ogóle była fajna historia, ale biegniemy i na 15 kilometrze okazało się, że wszystkie oznaczenia trasy są zerwane. I okazało się to przy Palmirach, a jakby mieliśmy skończyć w Laskach. No i jakby cały ten peleton, o, ja byłem w czołówce, cały peleton się, no dobra, nie w takiej czołówce, no dobra, ludzie się zatrzymali, pogubili. No i generalnie ci, którzy wrócili, przebiegli nie 21, a 24 km. Z tym, że ja jestem najmądrzejszy, jestem harcerzem, jeszcze to mój las, no to uznałem, nie no, intuicyjnie na wschód z Palmir na pewno dobiegnę do Lasek. I co się wydarzyło? Dobiegłem do Dziekanowa Leśnego. <laughs> Potem dopiero do Lasek. Więc ostatecznie wyszło 30 km i 220 metrów, tym bardziej. No, znaczy najgorsze w tym wszystkim jest to, że do tej pory najwięcej przebiegłem 8 km ciągłym biegiem. I jak opowiadałem to wszystkim, to jakby, no nie wiem, ratownik medyczny się ze mnie śmiał.
Tutaj, tutaj.
Ludzie mówili, że jestem głupi. No bo generalnie to było trochę głupie, nie ukrywam. Ale przygoda fajna, także spoko. Myślę, że tak na 4 dni przed świętuchem to tak bardzo dobra rozgrzewka. No powiedzmy, że nie wpływa to w żadnym stopniu na obecną kondycję i sprawność fizyczną i psychiczną. Tuż przed tak ciężkim rajdem, jak jest pierwsza trasa, bardzo serdecznie polecam.
Polecam.
Dobra, nie będę ten. Mamy karty?
Franciszka mnie obraża.
Czemu kart nie wzięliśmy? Czemu kart nie wzięliśmy?
Żebyśmy nie mogli już sprzedać wszystkiego.
Karty do gry. W Kenta byśmy mogli na przykład zagrać.
Kurde. Makao albo cokolwiek.
W Makao, Boże Święty, ja grałem na tej
No.
No nawet w pokera możemy.
wycieczce. Nie? Jak chcesz siedzicie właśnie na przykład w pociągu, tak jak my, chcesz się z kimś przywitać, kamera tutaj, możesz zrobić coś takiego. I wtedy nie musisz się ruszać, po prostu wyciągasz rękę i się witasz. Bardzo przydatne.
No.
Uwaga, uwaga, jest 23:32. O 23:30 zamyka się Biedronka, w której zostawiliśmy jeden z naszych namiotów.
Jeden z dwóch, nie na sześć osób.
Więc tak, liczymy na podium, jasne.
W Biedronce, która zamyka się 23:30, jest 23:32.
Yes! Taki average rajd świętokrzyski, nie?
Ale...
I tak pukam do szyby, a pani tak z kluczykiem zamyka. Ja tak pukam, pukam. Ona nie, nie. A ja mówię, namiot, tylko namiot. Ona. Dobra. W ostatniej chwili, kurde. To będzie to montował, ale będzie miał dużo montowania.
No zobaczymy, zobaczymy. Nie wiem.
Ile jeszcze?
Dużo, dużo się dzieje po prostu.
Alek, Dobra. Alek, powiedz, gdzie jesteśmy?
Ja. Gdzie jesteśmy? Jesteśmy w Kielcach, na Rajdzie Świętokrzyskim. Za mną, weź tak nagraj za mną, ale nie, bo to jak, tak żeby widać było za mną. Dobra, to się utnie, więc tak. Bo wiesz, żeby był tak kadr, że ja jestem na boku, a tam za mną są ludzie, nie?
No, no,
No jesteśmy w Kielcach, nie? I za nami widzę bardzo dużo przegranych, tak?
no.
No obstawiam, że nasi wspaniali koledzy. Nagraj to, bo to jest ciekawsze.
A jeszcze miał nowy samochód.
Dobra. Okej. No.
Dobra, co? No widzę ze sobą dużo przegranych. Wydaje mi się, że Sielanka Młodości może być z nami na podium, bo jednak oni...
Tak, tak. A ja też tak myślałam, a my mamy w ogóle już
Ej!
100 lat, lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat,
Niech żyje, żyje nam.
jeszcze raz, żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Nie, niech żyje nam.
A kto? Szymon!
100 lat.
Dziękuję, kurde, dzięki wielkie.
Wszystkiego najlepszego.
Dzięki, wszystkiego najlepszego.
I
No jakby tak przyciachać wzdłuż, no wzdłuż tej.
Tak wzdłuż po prostu, nie?
A, no właśnie, w ogóle co robi arbuz na pierwszej trasie rajdu świętokrzyskiego?
Stary, to jest hit.
No.
To jest hit, ale co?
Hit, hit, ale jakby tylko tam 3 kilo w tą czy we w tą.
No, bez różnicy bym powiedział.
Jakby bez różnicy, a jakby jest smaczny, można tak naprawdę
I tak już nie ma tak 3 kilo.
Ups, nie spotkałem się.
No troszkę
fajny sposób się nawodnić.
odbij, albo tak nawet.
Czekaj, będzie. O. Dobra. Czekaj, teraz odkroimy.
Na połowę.
Ej, bardzo,
Oskar kawałeczek.
bardzo jest dobry.
Opinia?
Ja dziękuję bardzo.
No.
Opinia? Opinia?
Zajebiście.
No właśnie. Czyj to był pomysł? Ja się pytam. Czyj to był pomysł, żeby wziąć arbuza?
Mój Franciszek chyba.
No oczywiście, że mój. Idziemy do konkurencji naszej. Dzień dobry.
Hejka.
Który z was to Zygmunt?
Nie ten patrol.
Okej, nie ten patrol. Nie ta trasa, nie ten patrol. No jak tam spędziliście sobie <clears throat> wczorajszy dzień? Proszę się...
Już zrobiliśmy zwiat po okolicy.
O, co to za początek? Panie.
On był poszkodowany, zanim był podnoszony.
Na minusie było.
Rozumiem, ja podobnie. No i co? Co? Które 14 patroli bierze udział w dzisiejszej olimpiadzie. Które miejsce chcielibyście zająć?
15? Olimpiadzie? Takie
Co celujecie?
Które miejsce? Wyższe niż wasze, wiadomo.
Co celujecie?
A w jakiej wy celujecie?
drugie pierwsze.
A w jakiej wy celujecie?
Drugie, pierwsze. No,
Pierwsze.
patrząc na tych sielankowców, młodościowców, to chcielibyśmy drugie. Myślę, że podium jest realne, bo jeszcze tamci są dobrzy.
No to my pierwszy.
Reszta tak chyba trochę pierwszy raz jest.
Ta olimpiada to na jaki temat? Stefana?
Olimpiada Żeromskiego i Świętego Grala Monty Pythona.
Ale chodzi o...
No dobra, czyli mogę usunąć to wideo, bo zajmuje minutę i nic tu nie ma konkretnego, tak?
Tak.
Super. Dzięki.
Wow.
No tutaj akurat.
No nie, no ja dałem płatki.
Patrzcie, jaki fajny taki przedszkolny napis.
Ty dałeś płatki, więc teraz bierzesz ode mnie. Bo ja noszę but.
Taki przyjazny. Sala tortur.
Chyba, że wolisz
Fajnie.
Fajne.
te moje
Nie, luz, płatki to rzecz.
Na wakacje. Hej.
Powiedział. Nie. Po prostu gorzej się nosi.
Nie wiem, myślę, że to zrobić
Książeczka.
Nie, one jeszcze płoną nawet.
No, to nie problem, no ile to jest pół kilo, no.
Proszę. Szymon?
Gdyby to było poręczne, to bym sobie przywiązał do ręki.
Stretching robię. Będzie wszystko bolało.
Wiesz co, Szymon?
Nagraj, gdzie jesteśmy.
100 lat. Aha.
To całą tortur.
To nie pomoże i tak będzie.
Tutaj jest w ogóle jakiś dziedziniec zamku,
Spadła ze płaszcz.
Ale
który to tam
co?
Naska na krzywo był.
był zamkiem kiedyś. I teraz już nie jest.
No dużo czasu, jeszcze 40 minut.
No to w sumie nie jest aż tak.
Dobra, idziemy?
Idziemy? No? Tak.
Jesteśmy na plaży.
Jesteśmy na
Na Mazurach, haha. Pięknie to. Pięknie. O, pięknie.
A, bo wrzuciłem już, właśnie nie byłem pewien, czy ja do końca dodałem, czy nie. Patrz, widziałeś? To za styl już pół punktu jest.
Pająk, przeszkadzasz! Zejdź! Za dużo masy. Zejdź już! Suchą nogą już zejdź! Tylko zeskocz! Żeby nie było te.
Zdecydowanie. Dobrze, dobrze.
A właśnie.
Może już iść?
Można iść, ale słuchajcie, sprawdziłam. Sielanka weszła 13:15, a my 13:22. I oni teraz mogliby już pójść, ale czekają, bo dwójka z nich weszła do wody i się przebierają, więc oni teraz są tyle. Jak oni przyjdą, to szybko trzeba uciekać, bo drugi patrol też
Ja? Pompa.
Nie ma.
No kurde, kiedyś sobie zrobimy taki
Teraz, Mona.
To jest obrzydliwe, zobacz po prostu na to.
wybieg. Pięknie tu.
Nie, no nie. No, bierzesz sobie te żeby ci leciały i pompujesz tak ręką.
O Ej, masz rację.
Bo wcale sielanka nie idzie tuż za nami.
Dobra, masz rację, idziemy. Słyszę sielankę. Mieliśmy iść przez to bagno, a jednak bobry budowały tamę. Już nie to samo co w świętych w poprzednich latach. Z roku na rok coraz łatwiej.
Ej, mega dobra.
No, słoikowo to wiesz.
Czekaj, daj to do opakowania. Patrz. Lekko mi się zgięły. Ale jest okej, bardzo dobra.
Co w CS-ie grało się tego, ten Battle Royale'a. Tam był taki do kupowania broni.
Proszę się przedstawić.
O Boże.
Sielanka!
Sielanka!
Sielanka.
Młodości.
Kamil Sielankowy.
Tak. Michał też sielankowy podobny, ale to Michał, to Kamil jest taki, że bez niego nas nie rozpoznają.
Po czapeczkach powinni
Trochę tak jest.
Tak.
Ej, fajne, jakie czapeczki macie. Jo!
Ej, takie przybliżenia.
Są takie sielankowe. Witamy dziewczyny. Jak macie na imię?
Natalia.
Natalia.
To się stało, że was tu
Ja jestem Nina, jestem z nimi pierwszy raz, także zobaczymy.
Rozumiem, pierwszy raz jest zawsze najtrudniejszy. Witamy druha.
Jestem Tymek, również jestem po raz pierwszy z sielanką.
Cudownie. Oni mają jakiś taki... O, jeszcze zapomniałem o moim kolegu ekonomiście TFI traderze.
Dzień dobry, jestem Hubert. Tak.
Hubert.
Jestem tu od początku. Trochę zmotywowałem, żeby tu byli. Jest super.
Cudownie. To są zeszłoroczni mistrzowie pierwszej trasy, a tutaj tegoroczni.
Uwaga, uwaga. Woda, woda. Brak wody. To jeszcze tutaj. <laughs>
Full.
Woda jest. Pół. Dobrze.
No u nas w szkole jest lepsza.
Dobrze.
U nas w szkole jest lepsza, a jest tak słaba, także. Nie no, jest okej, jest okej.
Rozumiem, polecasz. Okej, okej.
Aleksander! Aleksander Ziemiecki.
Ej, ale on jest dziwakiem.
Aleksander Ziemiecki.
Ale on jest dziwakiem, weź go nagraj. Nie, jest mega dziwny według mnie. Ma taką...
Musisz robić content do kamery.
No skacze jak... Dobra, już bym się musiał obrazić. Nie no, skacze jak królik.
No.
Wygląda jak taki szczur trochę.
Tak ty?
No... Ma taką mordkę długą, nie?
No.
Małą i ma ciało większe i to bardzo dziwnie wygląda, śmiesznie tak, ale mega spoko szczerze, tak na pierwsze wrażenie to wilk. Taki trochę.
Aha. Ale dzisiaj piłeś?
No nie wiem, no tak szczerze z 3 litry, 4 litry.
Naszymi kolejnymi mieszkańcami gminy są między innymi, zapraszamy, pana. Kim pan jest?
Bonjour, mes amis.
Bonjour. Qu'est-ce que c'est? Je suis polonais.
Jestem Michel Moron i dzisiaj dla was
Michel Moron. Michel Moron ma w naszej gminie restaurację swoją własną.
Mama są, mama są.
Mieszka również w okolicach. Michel, co dzisiaj dla nas ugotowałeś?
Bellissimo danie szefa kuchni.
Pokaż. Szefa kuchni?
Oui, oui.
No.
Danie z Elane. Elane.
Elane? A, łosia! Z łosia!
Łosia, oui, oui, oui.
Dobra. A jakaś degustacja może? Coś?
Oui, oui, mes amis.
Oui, oui, oui. To może tutaj druhowi komendantowi damy, alame. Można? Można, panie Michel?
Proszę bardzo.
Ty. Dobra. Alame, panie komendancie.
Oh, oui, oui.
Alame, alame, łoś, alame. Super. Także Michel.
Kiełbasa magnifique.
Bellissimo.
Super, dziękuję, Michel. Znaczy, o, a no właśnie, czym jest tutaj, to może nie każdy widzi, tutaj mamy takie rondo, Robert wchodził wokół niego przed chwilą. To jest rondo, zgadnijcie jakiego imienia. Łosia, oczywiście. Gdybyśmy faktycznie byli bananami, to wcale byśmy tutaj nie przyjechali. Także teraz chciałbym, żebyśmy usiedli i może Michel, masz jeszcze jakieś propozycje?
Zaśpiewajmy piosenkę z mego dzieciństwa Francji.
Dzieci. Mhm.
Francji.
Jaka to piosenka?
Champs-Élysées.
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 Zaśpiewajmy zatem, czy możemy pożyczyć gitarę? Cudownie. Refren wszyscy znacie z reklamy Rossmanna.
Także z pewnością damy radę. Je me baladais sur l'avenue, le cœur ouvert à la connu. Je vais de dire bonjour à n'importe qui. N'importe qui, et c'est toi, je te dis n'importe quoi. Il suffisait de te parler pour t'apprivoiser.
Aux Champs-Élysées. Aux Champs-Élysées. Sous la pluie, la midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées.
Chciałem przedstawić ubiegłorocznych zwycięzców konkursu kulinarnego. Pani Michelle, prosimy.
Bonjour. Dziś możemy zobaczyć naszym przysmakiem pierogi z Elany Łoś.
Po co? I gdzie tu fan?
Chodź do środka. Okej? Teraz już będzie. Już wszystko wiesz jak.
Tak.
Dobra, trzymasz się. Trzymaj się. O! O fuck! O fuck, fuck, fuck. Dobra. Leżę, leżę. Dobra, dobra. Nagrałam. Mam nadzieję, że się nagrywało.
Brawo. Dobra. Nagrywało. Gratuluję. Szybko, szybko. Komentarz live. Prosimy. No, oczywiście.
Mamy, już banana mieliśmy.
No, wrzucimy to i wam puścimy.
Dobrze.
Dobra, ale iPada live.
No dobra, dziękujemy bardzo.
Rozpakuję już. Ale są drogie.
No w resellu tak, w retailu nie. Ile one w retailu chodzą? Mało. One nie są drogie w retailu.
150 na przecenie kupiłem.
No właśnie.
Ile?
150 na przecenie.
Tylko? I my się śmiemy nazywać bananami?
Stary, w resellu to chodzi za 600 pewnie. Nie wiem, ja akurat tego nie wiem, ale...
Franciszek, mówisz to na rajdzie świętokrzyskim po kilkudziesięciu kilometrach, nagrywając z iPadem. Bananie.
Nagrywam z tym panem.
Mając w plecaku GoPro.
Siedzę do torby z Ikei.
No dobra, ale to wiadomo, że to jest banan, nie? No jakby... Zobaczcie na niego, weź obróć kamerę, no pokaż, pokaż.
Witam, kochani, w mojej kuchni. Dzisiaj przyrządzimy sobie chleb z pesto i kabanosami. Tyle, że chleb nam skisł, <laughs> odłożymy go na bok, bo jest niejadalny.
Sorry, Alex, za to, że musiałeś go nosić cały wyjazd. Okej, ale mamy kabanosy.
Tak. A mamy kabanosy i pesto, więc testujemy to teraz, o ile nic się nie zepsuło.
Tak. Otworzyłam od tyłu, przepraszam.
Dobra, a ja otworzę od przodu.
Dobra.
Normalne jedzenie, let's go. Dobra, sprawdzamy to.
Dobra.
Albo zakwas chlebowy. Dobra, próba testu.
Jest bardzo zdrowe. Uwaga, kabanos, pesto.
Kabanos.
Pesto bazyliowe to jest, jeśli ktoś się pyta. Tutaj takie gusto bello.
Bazyliko od Michel Moreau.
O tutaj. Piękne.
Michel Moreau.
Uwaga.
Ping.
Git.
Kabanosy są dobre. Więc to jest dobre.
Połączenie jest okej.
Dobre.
Chleb.
Z chlebem byłoby lepsze, ale
<laughs> Nie. Chleb. Chyba nie ma.
nic.
I sprawdź przepis na piwo.
Pewnie by trzeba zalać jakimś, nie wiem, jeszcze ze trzy świętuchy.
Octem.
Tak crazy. Franciszku, gdzie jedziemy?
Idziemy na apel końcowy, na wręczenie nagród, ogłoszenie wyników. Jesteśmy bardzo zadowoleni z naszego udziału. Nie ma powodów, dla których powinniśmy być smutni i wykrzykiwać bluźnierstwa, ale <coughs> no i myślę, że nie, absolutnie możemy być dumni. Jedynym podmiotem, do którego możemy się porównywać, jesteśmy my sami sprzed tego rajdu.
I sielanka!
No i ewentualnie sielanka. Także sprawdzimy. Ale pełni pokory, szczęścia i miłości dla wszechświata.
Nabraliśmy praktyki. Nabraliśmy praktyki i za rok wygrywamy to wydarzenie.
Tak, za rok wygramy, jak się przesuniemy, jak nas auto nie przejedzie.
W tym roku wygrywamy.
Już po apelu.
Co? Cześć. Zajęliśmy 5. miejsce z 14.
No.
Takie same jak rok temu. Też było 5., ale na 6 miejsc. Więc jesteśmy trochę niezadowoleni, bo chcieliśmy mieć przynajmniej podium. Ale nauczyliśmy się dużo i za rok będzie mega, mega dobrze.
Dokładnie. Za rok pierwsze miejsce.
Myślę, że nabyliśmy dużo
I więcej pokory.
więcej, tak, zdecydowanie. Nabyliśmy dużo ważnego doświadczenia i tipów od Sielanki i mamy fajnie, że się zaznajomiliśmy.
Trochę mamy.
Kochamy Sielankę. <laughs>
Sielanka jest super.
Nie, przysięgam, my na każdym filmie o sielance mówimy,
I myślę, że za rok będzie lepiej.
No.
nie?
Za rok będzie lepiej.
Nie będzie odcinka bez sielanki chyba na tym filmie.
Tak. Damy radę.
Nasi idole.
Żeromski.
Już można dodać.
Lecimy? Możesz wziąć z jakiejś rzeczy, to nie.
Nie no, miało być lepiej. Szło dobrze. Albo wygrywasz, albo się uczysz. Myśmy się dużo nauczyli. No, był smaczek na więcej, ale generalnie odnieśliśmy sukces. W trakcie rajdu nam się zmieniły trochę oczekiwania. Tak w sumie. Na początku myślę, żebyśmy byli zadowoleni z tego, co zrobiliśmy, ale nie, nie, nie. Chodziliśmy bardzo dobrze, mamy dużo energii, tylko zadania muszą być wykonane.
Konane, no lepiej, no po prostu lepiej. Tak. Do zobaczenia za rok. Pozdrawiamy Sielankę i pozdrawiamy wszystkich uczestników naszego patrolu. Pozdrawiamy. O, Szymona też pozdrawiamy, bo go już nie ma. On wyjechał, poleciał sobie do Tallinna.
Nie tą ręką.
Także to jest to. See you.